Transplantacja to życie to bieg, który od 10 lat organizuje Zespół Szkół nr 4 w Lesznie. Jego celem jest propagowanie idei oddawania organów po śmierci jako sposobu na ratowanie życia tych, dla których transplantacja jest jedyną szansą na powrót do zdrowia. Ale wydarzenie pokazuje także, że osoby, które przeszły w życiu transplantację, mogą dalej prowadzić aktywny tryb życia. Kilka takich osób od lat bierze udział w biegu, podają dwie daty urodzenia, dzień, w którym przyszli na świat i dzień przeszczepu. Przy rejestracji do biegu można było także wypełnić oświadczenie woli, które informuje lekarzy i bliskie nam osoby o naszej decyzji przekazania narządów po śmierci.
Nie chcemy nikogo znokautować.
10 lat biegu Transplantacja to życie.
3, 2, 1 i pracujemy.
Jubileuszowy.
Wysoko ręce, wysoko kolana, pracujemy.
No, mogę policzyć, że ponad 2000 osób na pewno uczestników biegu przez te 10 lat.
Ekstra. Świetnie. Jeszcze chwilkę. Tak jest, do końca pracujemy, przepalimy się przed tym biegiem. 10 sekund, do końca pracujemy.
Mam nadzieję, że sam bieg oczywiście jest takim kropeczką nad tym, żeby się zastanowić właśnie nad transplantacją to życie.
Jeszcze chwilka. 5, 4, 3, 2, 1.
To czystą kropką, to właśnie są te biegi.
Świetnie. Delikatny truchcik. Wrócimy sobie teraz do pajacyków.
O tym, żeby pamiętać, o tym, żeby propagować i o tym, żeby uczestniczyć na biegu.
Spróbujemy sobie teraz ręce do przodu, nie do boku. Jeszcze 3, 2,
Była jeszcze jedna osoba, dla której na linii startu stanęli uczestnicy biegu. To Michał Dratwiński.
20 sekund. Można zmieniać sobie nogi też przód, tył, przód, tył.
Michał jest Michał Dratwiński, wesoły 15-latek. On jest zresztą do dzisiaj wesoły, ale boryka się niestety z chorobą.
Ekstra, pracujemy. Jeszcze 10. Do końca, do końca. Wszyscy pracujemy. Przepalimy się, będziecie mieli jeszcze chwilę na oddech przed tym biegiem.
I właśnie transplantacja może mu pomóc, żeby żyć po prostu dalej.
Jeszcze
Zawodników do startu rozgrzał zespół Semplice, a także prowadzący rozgrzewkę Amadeusz i Krzysztof. Na linii startu stanęło 408 zawodników, którzy wyruszyli w 5-kilometrową trasę leśnymi ścieżkami. Niektórzy biegli, inni brali udział w kijomarszu. Symboliczną trasę pokonali też najmłodsi, którzy wystartowali w biegu z kangurkiem. Jako pierwszy bieg ukończył Michał Kumolka, absolwent zespołu szkół nr 4.